Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Kanał Jezusa, Pozwólcie ukochać się Bogu, przedstawia Testament Jezusa z Krzyża. Fulton John Sheen. Siedem słów z krzyża. Odcinek drugi. Czyta Iwonna Teresa. Drugie słowo. Dziś będziesz ze mną w raju. Istnieje legenda, że kiedy święty Józef i Najświętsza Panna uciekali z Bożą Dzieciną przed złością Heroda do Egiptu, zatrzymali się w pewnej gospodzie. Matka Boska poprosiła właścicielkę zajazdu o wodę, aby wykąpać swoje dzieciątko. Gospodyni w ten czas zapytała, czy może własne dziecko, chore na trąd, zanurzyć w tej samej wodzie, w której kąpał się Jezus. I natychmiast po kąpieli dziecko wyzdrowiało. Po latach zaś, gdy syn dorósł, stał się złoczyńcą. Oto ten Dyzma, który wisi obecnie na krzyżu po prawej ręce Chrystusa. Czy wspomnienie opowiadania słyszanego od matki przyszło teraz na myśl Łotrowi i kazało mu przychylnie spojrzeć na Chrystusa? Tego nie wiemy. Może pierwsze jego spotkanie ze Zbawicielem datuje się od chwili, kiedy usłyszał historię o pewnym podróżnym, który szedł z Jeruzalem do Jerycha i wpadł w ręce zbójców. Może już wtedy serce Łotra napełniało się skruchą. Możliwe także, że pierwsza świadomość, iż cierpi z Odkupicielem, przyszła nań w chwili, gdy podniósł umęczoną głowę i wyczytał napis głoszący jego imię. Jezus, jego miasto Nazaret, jego zbrodnię, król żydowski. W każdym razie nagromadziła się dostateczna ilość materiału w duszy Łotra, aby teraz, gdy padła nań iskierka z krzyża środkowego, wywołać wspaniały pożar wiary. Widzi jeno krzyż, a wielbi tron. Widzi skazańca, a wzywa króla. Panie, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do królestwa Twego. Nareszcie Chrystus został wyznany.
Wśród wrzawy szalejącego motłochu i okropnego zgrzytu grzechu w całym tym szale buntu człowieka w stosunku do Boga żaden głos się nie podniósł, nie podniósł, aby chwalić i uznać Pana, prócz głosu tego przestępcy. Był to krzyk wiary w tego, którego wszyscy się zaparli. Wyznanie, ale tylko łotra. Gdyby wskrzeszony syn wdowy z Naim wyrzekł jakieś słowo, że wierzy w królestwo tego, który traci je pozornie, gdyby wyznał go Piotr, który na górze przemienienia widział oblicze Chrystusa jaśniejące jako słońce, a szaty jego białe jako śnieg, gdyby ślepy z Jerycha, którego oczy zostały otwarte na światło Boże, otwarły się teraz ponownie i usta głosiły bóstwo Jezusa, nie dziwilibyśmy się temu. Gdyby bowiem ktoś z nich przemówił, może opamiętaliby się nieśmiali uczniowie i przyjaciele Chrystusa, może uczeni i faryzeusze nawet by uwierzyli. Ale w tej chwili, gdy śmierć zawisła nad Zbawcą, kiedy zaglądała mu w oczy, tylko jeden, poza małą gromadką u stóp krzyża, uznał go jako Pana Królestwa i wodza dusz, a tym jednym był Łotr po prawej ręce Chrystusa. I w tym momencie, kiedy świadectwo Łotra zostało złożone, Zbawiciel odniósł największe zwycięstwo. Tracił życie, zbawiając duszę. Tego więc dnia, kiedy Herod i cały jego dwór nie mógł go nakłonić do przemówienia, ani cała potęga Jerozolimy nie mogła go zmusić, by zstąpił z krzyża, ani niesprawiedliwe oskarżenie nie sprawiło, żeby przerwał milczenie, ani tłum wołający: innych wybawiał, niechże sam siebie wybawi, nie zdołał wydobyć z piekących warg żadnej repliki. Tego dnia Chrystus zwraca się do gasnącego życia obok siebie i przemawia i zbawia łotra. Dziś będziesz ze mną w raju.
Nikt dotąd nie usłyszał takiej obietnicy. Ani Mojżesz, ani Jan, ani Magdalena, ani Maria. Była to ostatnia modlitwa Łotra. Może jego pierwsza. Zakołatał raz, poszukał raz, poprosił raz, odważył się na wszystko i znalazł wszystko. Gdy duchem jesteśmy z Janem na Patmos, widzimy niebiańską armię biało odzianą, jadącą ze zwycięskim Chrystusem. Gdy stoimy z Łukaszem na Kalwarii, widzimy tego, który idzie pierwszy w tej procesji świętych. Chrystus, który był ubogim, umarł bogatym. Dłonie miał przybite do krzyża, a jednak otwierał wrota raju i zdobywał duszę. Eskortę jego do nieba stanowił Łotr. Możemy twierdzić, że Łotr umarł złodziejem, bo ukradł raj. Jakież na świecie może być większe zapewnienie miłosierdzia Bożego? Zgubiona owca, marnotrawny syn, załamana Magdalena, pokutujący Piotr, oczyszczony Łotr. Oto różaniec boskiego przebaczenia i odpuszczenia. Bogu więcej zależy na zbawieniu nas, aniżeli nam samym. Mówią, że Zbawiciel pokazał się raz świętemu Hieronimowi i zapytał go, co chce mu dać. Święty Hieronim odpowiedział, że da swoje pisma, a na to usłyszał odpowiedź Chrystusa, że to za mało. Cóż ci dam więc, Panie, życie moje pełne pokuty i umartwień? I to za mało, rzekł Jezus. Cóż więcej mam do oddania, zawołał Hieronim. Możesz mi dać swoje grzechy, odparł Chrystus. Modlitwa. Drogi Jezu, Twoja dobroć względem pokutującego łotra przypomina prorocze słowa Starego Testamentu. Chociaż grzechy Twoje są jak szkarłat, nad śnieg wybieleją.
Odpuszczenie łotrowi tłumaczy mi także znaczenie innych Twoich słów. Nie przyszedłem dla sprawiedliwych, ale dla grzeszników. Zdrowi nie potrzebują lekarza, ale źle się mający. Większa radość będzie w niebie z jednego nawróconego grzesznika, aniżeli z dziewięćdziesięciu dziewięciu sprawiedliwych. Rozumiem teraz, że Piotr dopiero gdy upadł trzykrotnie, został Twoim zastępcą na ziemi, a to dlatego, aby Kościół, którego był głową, zrozumiał na zawsze odpuszczenie i przebaczenie. Jezu, widzę, że gdybym był nigdy nie zgrzeszył, nie mógłbym nigdy nazwać Ciebie Zbawicielem. Łotr nie jest jedynym grzesznikiem, oto jestem tutaj i ja, ale Ty jesteś jedynym Zbawcą. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.